Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam Was na niedzielny odcinek. Troszeczkę dzisiaj informacji będzie, troszeczkę wykresów, ale postaram się skrócić odcinek tak mocno jak się da, żeby nie zanudzać. I powiem Wam tak, wydarzyło się naprawdę dużo dzisiaj w nocy i jestem troszeczkę zaskoczony tym, co się stało. Z drugiej strony nie zaskoczyło mnie to tak całkiem. Zacznijmy od tego, że może, okej, zacznijmy od newsów i później wrócimy do wykresu. Zaczynamy od tego, że prędkość sieci Bitcoina, hash rate, spadł o ponad 45% tylko dlatego, że mieli w Chinach problem z prądem. Mieliśmy tutaj informacje z newsów, o ile są prawdziwe, to możemy w nie uwierzyć. Były problemy z eksplozją w kopalni węgla w Chinach i przez to też mieli problem z dostarczeniem wystarczającej ilości prądu do mniej więcej kopalni bitcoinów, więc pewnie nie tylko. Więc kopalnie bitcoinów przy okazji wyłączyły swoje kopalnie i prędkość spadła przy okazji, ale zrobili to też ze względu na to, żeby zrobić sobie inspekcję bezpieczeństwa, safety inspections. Wszystko brzmi troszeczkę naciąganie, ale jak najbardziej może to mieć sens. I tutaj już mieliśmy widoczny spadek prędkości według tego screenshota już 16 kwietnia, czyli dużo wcześniej przed tym spadkiem, czyli prawie ponad jeden dzień wcześniej. I przez to mieliśmy też mocny wzrost cen przelewów Bitcoina, więc to niestety, ale mogło mieć też wpływ na to, że cena spadała. I tutaj gdzieś jeszcze, czekajcie, tutaj mieliśmy, aha, tutaj mamy taki ciekawy wykres właśnie, jak to wyglądało, gdzie mniej więcej Wam to zademonstruję w ten sposób, że widzicie te kolory, prawda? I tam, gdzie są jasne kolory, to znaczy od czerwonego do zielonego, mamy najmniejsze jakby opłaty za przelew jednego bitcoina, czy tam ogólnie bitcoina, więc można by było powiedzieć, że tutaj przelew dotarł ok w 100%, 79 satów za bajta i to jest jakby na zielonym najtańsza opcja, jaka może być. I tutaj widzicie na przykład o 2 w nocy mieliśmy informację, że te przelewy były bardzo tanie i można było wykonać ten przelew szybko i tanio gdzieś w tym rejonie i nagle później To wszystko zleciało aż dotąd i musieliśmy tak naprawdę za tą samą transakcję, gdzie tutaj płaciliśmy 300, czyli tutaj było żółty, zielony, no około 80 satów za byte. Tutaj musieliśmy zapłacić już ponad 180, czyli cena była prawie czterokrotnie wyższa za jeden przelew. No i tak już wracamy z powrotem właśnie w te rejony, gdzie za transakcję musimy zapłacić coraz więcej, żeby dotarła w tym samym czasie lub żeby w ogóle dotarła, żeby nie utknęła. Tak samo na tym wykresie widzimy, że ceny, tutaj mamy średnią cenę za kilobajt w dolarach i średnio płacimy już około 100 dolarów za przelew, co jest dosyć dużo. Średnia cena tutaj również 97, median to nie, average to był średnia cena tutaj 97 dolarów, no i najniższa cena około 13 dolarów za ukończony przelew, więc nie wygląda to za dobrze. Miejmy nadzieję, że te kopalnie jednak odżyją. Ja już chciałem przelewać wczoraj te bitki, żeby mieć je na kantorze, ale niestety nie udało się. Nie zdążyłem wykonać tej operacji ze względu na to, że musiałem synchronizować armory z siecią Bitcoina. Nie zdążyłem niestety. Dzisiaj rano się już obudziłem za późno. Więc będę musiał poczekać po prostu, aż wszystko się unormuje i wtedy będziemy mieli konkretniejsze, lepsze, niższe ceny za przelewy. Tutaj mieliśmy jeszcze o Coinbase. Tutaj mamy informację według Yahoo Finance, co mogło spowodować spadek o ponad 10 tysięcy dolarów bitcoina. Z jednym z tych przyczyn mogła być panika sprzedaży ze względu na to, że są to niepotwierdzone spekulacje, że rząd Stanów Zjednoczonych będzie chciał, może nie rząd, ale US Treasury, będą chcieli pozwać różne instytucje finansowe, które mogły prać pieniądze za pomocą kryptowalut i to mogło się nie spodobać ludziom, którzy trzymali bitcoina i przestraszyli się, że będzie warty coraz mniej. Również kolejną przyczyną, dla której mogła spaść cena, jest właśnie problem z kopaniem bitcoina w Chinach, o którym przed chwilą mówiłem. I kolejnym oczywiście spekulacyjnym powodem jest to, że cykl Pi, czy tam Pi Cycle, pokazał pierwszy raz od 2017 roku, że już wytopowaliśmy bitcoina w tym cyklu. Więc ludzie prawdopodobnie mega, mega, mega panicznie zaczęli sprzedawać bitcoina. Co to jest ten Pi-Cycle? Pi-Cycle to jest taki wskaźnik średnich kroczących, z tego co kojarzę, który nam pokazuje gdzie wytopował się Bitcoin. Na jednogodzinówce zdaje się to, nie, czy na jednodniówce to pokazuje się. I tak, i tutaj mieliśmy właśnie informację o tym, że Pi Cycle pokazał top 12 kwietnia tak naprawdę i to były dwie średnie kroczące, które się przekroczyły tutaj i ta zielona powinna być u góry, kiedy mamy cykl i ta żółta na dole i nagle się skrzyżowały i powinniśmy mieć teraz spadek, tak? Czy to już jest koniec tego cyklu? Czy te 63 tysiące mogą być końcem tego cyklu? No, wszystko jest możliwe, przecież to może być koniec tego cyklu, ale czy to będzie tak to wyglądało, ten koniec cyklu? No wiecie, nie mieliśmy tych cyklów za dużo, cyklów, cyklopów. Chodzi o to, że jeżeli ja bym sobie wyobrażał koniec, to tak właśnie tak wszyscy się spodziewają, że to by bardziej wyglądało jak koniec cyklu, gdzie tutaj mieliśmy masakryczny wzrost i od razu zjazd na dół, a tutaj mieliśmy takie spokojne wspinanie się, spokojne i tak dalej. Tutaj znowu świeczka taka na dół, tu też mieliśmy takie świeczki i cena spokojnie szła do góry. Więc czy można jemu ufać, czy temu wskaźnikowi, czy można polegać na tym, nie jestem pewien, powiem wam szczerze. Ja raczej nie sądzę, że to jest koniec cyklu. Jeszcze spokojnie dużo, dużo przed nami, moim zdaniem. A jeżeli się mylę, no to prawdopodobnie stracę więcej niż inni, niż osoby, które twierdzą, że to już jest koniec cyklu. Dlatego nie będziemy tutaj za bardzo, za bardzo wchodzić w ten temat. Tutaj jeszcze dwa inne newsy, ze względu na to, że według danych z... Skąd te dane? Skąd te dane? Z Glassnode'a. Mamy tutaj dane z Glassnode'a, że kiedy cena podleciała mocno do góry, to wieloryby się wypłacały i dlatego mieliśmy też prawdopodobnie spadek. Bardzo prosty wskaźnik, po prostu wallety, które miały powyżej 1000 bitcoinów, mocno spadły, a wallety powyżej 0,01 bitcoina mocno wzrosły. Oznacza to tylko tyle, że pojedynczy inwestorzy, tacy jak my, inwestują sobie w bitcoina, kupują, tworzą nowe adresy, a wieloryby, które mają powyżej 1000 bitcoinów, wypłacają i znikają z rynku, więc jak najbardziej to może mieć na to wpływ. Ale co będzie dalej? Zobaczymy. Oni nie są też jakby długo na rynku tak, aby mniej więcej mieć na to jakiś ogromny wpływ. Na pewno mają wpływ, ale czy jakiś ogromny, tego nie wiemy, bo pojedynczy inwestorzy wcześniej też zmieniali kurs bitcoina i chodzi o to, że jeżeli wszyscy będą wierzyć, że bitcoin dobije do tych 100 tysięcy lub 200 tysięcy lub pół miliona, to tak się stanie, bo ludzie będą inwestować, będą trzymać i nie będą sprzedawać tego bitka i wtedy inwestorzy, te firmy wielkie, które inwestują miliony, miliardy dolarów, to oni wtedy mogą, też mogą poczuć FOMO oczywiście i też mogą odkupić później na górce lub na zero, gdzie po prostu będą chcieli znowu wrócić w inwestycje bitcoinowe.
Więc jak najbardziej to może być scenariusz, ale to już wiecie, to już jest. Teraz znowu jestem skierowany troszeczkę wzrosty ze względu na to, że właśnie zaliczyliśmy niezły dołek. Dlatego, no ale to też ten dołek niekoniecznie może być to już, że to jest ten koniec tego spadku, tylko możemy jeszcze dalej spaść, ale o tym zaraz na wykresach. Sorki, kopnąłem mikrofon. Zlikwidowano około 4 miliardy dolarów pozycji na derywatywach. Mieliśmy zjazd z 60 do 52 tysięcy, więc całkiem sporo kasy się przewinęło przez wszystkie sieci. Pewnie też odczuliście problemy z Binance'em. Nie wiem, dlaczego tak się stało, nie znalazłem informacji, dlaczego nie można było robić orderów, ale też troszeczkę mi to przeszkodziło w handlu. Ale już jest wszystko w porządku, już można było kupować, sprzedawać, także jest ok. No i oczywiście Coinbase CEO, czyli pan Armstrong, sprzedał swoje 300 milionów dolarów akcji w dniu otwarcia giełdy, czyli w dniu, kiedy wrzucili Coinbase'a na giełdę. I to jest dosyć zrozumiałe. To jest tylko 1,5% jego całego portfolio tych akcji, ze względu na to, że jak oni je wydawali i przekazali je swoim pracownikom, to one były teoretycznie sprzedawane po 250 dolarów lub nawet były wycenione na 250 dolarów, a skoro zobaczyli, że są warte dużo więcej, skorzystali z okazji, troszeczkę wypłacili i dlatego cena też spadła dosyć mocno, ale okazuje się, że bardzo dużo ludzi też kupiło te akcje, więc to też nie świadczy o tym, że ta akcja będzie spadała, czy też będzie umierała, więc nie wiem, dlaczego ludzie się tak bardzo tym ekscytują, ze względu na to, że to jest dosyć normalne zachowanie, kiedy ludzie po prostu chcą też zarobić nawet na własnej firmie, sprzedając swoje własne akcje, które ich prawie nic nie kosztowały, prawda? Więc tak, tyle ode mnie, jeżeli chodzi o newsy. I teraz co się dzieje z ceną Bitcoina? To znaczy, mieliśmy mocny zjazd, oczywiście od samej góry mieliśmy zjazd o około 20%. Więc to też nie jest jeszcze jakoś bardzo dużo. Na pewno zjazd był gwałtowny. Jeżeli będziemy mieć kolejną świeczkę, tak jak było w tym miejscu albo w tym, że będziemy mieć mocniejszy zjazd, no to możemy się spodziewać około 30% korekty. Jeżeli taka korekta miałaby miejsce, to byśmy mogli dobić do około 45 tysięcy, czyli byśmy znowu odwiedzili rejon tych dołków z lutego. To było całkiem niedawno tak naprawdę, więc też nie możemy panikować z tego powodu, dlatego też mówiłem na poprzednich odcinkach, że dawno nie widziałem właśnie jakiejś konkretniejszej korekty, jakiegoś konkretniejszego zjazdu, więc dobrze by było to w końcu zobaczyć. I też byłem przygotowany na odwiedzenie poziomu 54 tysięcy. Z prostej przyczyny mieliśmy otwartego cały czas tego gapa, więc cały czas ten plan miałem tutaj.
Czekajcie, nie ten time, tutaj long. To była ta moja pozycja, w której chciałem kupić. I jak najbardziej kupiłem po 54 150, bo tutaj był, czekajcie, włączymy sobie jeszcze CME Gaps. Tutaj był ten gap, który był otwarty cały czas, teraz został zamknięty, więc jak najbardziej trwało to dosłownie 21 dni, 3 tygodnie równe trwało zamknięcie tego gapa. Przy okazji zamknęliśmy tego gapa, który był z 11 kwietnia, to też trwało tydzień, także już mieliśmy dwa powody do tego, aby cena spadła na dół. Mieliśmy też punkt kontrolny, który nie był odwiedzony, jak najbardziej został odwiedzony z tego samego dnia, z którego był ten gap z Chicago. I teraz tak samo sytuacja pojawia się taka sama w tym miejscu. Dlatego to już wyłączymy. Ta sytuacja pojawia się podobna w tym miejscu, czyli znowu otwiera nam się gap CME na poziomie 62 tysięcy i też otwiera nam się możliwość odwiedzenia punktu kontrolnego z dnia wczorajszego. Czekajcie, wczorajszego czy dzisiejszego, to jeszcze muszę sprawdzić, ze względu na to, że czekajcie, sprawdzimy sobie z dnia wczorajszego. Przepraszam bardzo, to jest ten punkt kontrolny z dnia wczorajszego. Troszeczkę mi tu... O, tutaj jest ten, czemu on znika. Nie wiem, dlaczego tak TradingView robi, ale można to też sprawdzić ręcznie z Fixed Range i wtedy będziemy widzieć, że ten punkt kontrolny jest w tym miejscu. Więc jak najbardziej nakupiłem bitcoinów trochę tutaj i mam nadzieję, że odwiedzimy przynajmniej ten punkt i zamkniemy tego gapa za 62 tysiące, a przy okazji po prostu polecimy w górę po all time high. I prawdopodobnie, dobra, zanim to powiem, to jeszcze musimy sobie podsumować jedną inną rzecz. To znaczy, widzicie, jaki kształt ma ta świeczka? Ona była maksymalnie zjazdem na dół do 51 647 dolarów. To technicznie nie znalazłem przyczyn, dla których ta świeczka dobiła tutaj. Ustawiłem sobie teraz nowy alarm, że jeżeli przekroczymy ten próg, to na pewno będziemy odwiedzać jakieś niższe rejony 50 tysięcy lub 48 lub 45 tysięcy, ale nie sądzę, że będzie to miało miejsce, to znaczy to jest tylko takie moje odczucie, nie poparte żadną analizą techniczną, natomiast zaraz do tego dojdziemy. Chodzi o to, że tutaj ta jedna świeczka, tu mamy akurat jeden dzień, który tak wygląda, ale tutaj zostało to wykupione bardzo szybko. To nawet nie trwało pewnie jednej minuty, jak widzicie.
Całe to wykupienie, to tutaj mieliśmy jeden zjazd, wykupienie, bo ludzie myśleli, że tu to biliśmy już do końca, ale nie, spokojnie, jeszcze zjechaliśmy na dół i ten spadek trwał 1, 2, 3, 3 minuty. Jedną minutę świeczka wisiała na dole i później raz, dwa, trzy, cztery, 4 minuty już dźwignęliśmy się o ile? O 2200 dolarów, czyli to był bardzo, bardzo szybki ruch. I on był jeszcze o godzinie takiej, że ja po prostu sobie smacznie chrapałem, więc też mnie to troszeczkę zaskoczyło. 5, 10, 15, 20, 25 minut. Dobra, to nie był aż taki szybki ruch, ale chodzi o to, że cały ten spadek był wywołany właśnie tą całą paniką, że to już jest koniec cyklu i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mieliśmy kolejny dołek, który odwiedziliśmy bardzo szybko, ale tu już można byłoby powiedzieć, że to jest po prostu jakiś retracement z tego do 50%, potem zjazd na dół i później retracement do 66% i znowu do góry. Więc jak najbardziej powinniśmy obserwować teraz rynek, co on będzie próbował zrobić, bo jesteśmy pod liniami bardzo dużego oporu i też przed nami będzie bardzo dużo linii oporu. Gdzie te poziomy tutaj? Teraz jesteśmy pod bardzo ważną linią tygodniową i linią dzienną, więc dopóki nie przebijemy tej linii, jest duża szansa, że spadniemy z powrotem na dół do 49 tysięcy około, więc miejmy nadzieję, że jednak uda nam się wskoczyć na tą linię i później spokojnie piąć się do góry, robić tego short squeeze'a, bo na pewno bardzo, bardzo dużo ludzi otwarło shorty tylko po to, żeby zarobić parę groszy, widząc, że Bitcoin leci mocno w dół. Tutaj już mieliśmy taki lekki trend spadkowy, więc dobrze było się wykaszować w tym miejscu i później czekać właśnie na unormowanie sytuacji tego spadku. Więc mieliśmy dużo, dużo, dużo powodów, żeby zjechać do tego poziomu, aczkolwiek zjazd od 54 do 51 700 około, to już było dla mnie lekkie zaskoczenie, ale to mogliśmy się spodziewać przez tą panikę na rynku, więc jak najbardziej, kiedy widzimy górki, to na pewno będziemy widzieć gorsze newsy, a kiedy jesteśmy na samym dołku, to zaraz zobaczymy jakieś dobre newsy. I biorąc pod uwagę to, co tam się stało na tym dołku, zobaczcie, że mieliśmy dzisiaj dzień taki, że na plusie jesteśmy, to znaczy różnica między sprzedażą a kupnem wynosi 3,5 miliarda dolarów. To jest bardzo, bardzo dużo. Poprzednie dni to było 15 milionów, 47 milionów, 80 milionów, 60 milionów, 164 miliony, minus 459 milionów, minus 300 milionów, minus 866 milionów, minus 335 milionów i nagle plus 3,5 miliarda. Zobaczcie, ile ludzi, ile osób kupiło bitcoina po tej cenie.
230 milionów, 850 milionów, 300 milionów, 600 milionów, 133 miliony, 500, 600, 900, 931 miliard dolarów po 54 tysiące. Wiecie, co to oznacza? Że bardzo dużo osób było bardzo zainteresowanych kupnem bitcoina w tym miejscu. I im wyżej idziemy, tutaj mamy jeszcze 1,5 miliarda, tu mamy 1,3 miliarda. Tutaj mieliśmy sprzedaż po tej stronie, ale one nie były te sprzedaże jakieś ogromne, one nie były jakieś bardzo duże. Największa była gdzieś tutaj chyba 942 miliony. I dlatego bardzo mocno przewyższa delta, czyli ta różnica kupno, czyli dużo, dużo więcej osób kupiło tego bitka. A to się wiąże z tym, że szansa na odwiedzenie znowu tego poziomu 51 tysięcy jest bardzo niska. Ze względu na to, że sprzedający się wypalili, oni już nie chcą więcej sprzedawać. Wszystkie osoby, które chciały sprzedać na świecie, można było powiedzieć, sprzedały wszystko w tym rejonie. I teraz, kiedy to zostało mocno wykupione, ludzie na rynku widzą, że Bitcoin dalej ma potencjał i on niżej nie zejdzie niż to, bo ludzie tutaj bardzo czyhają na tego Bitcoina. Więc ja obstawiam, że cena powinna iść teraz do góry. I wszystkie osoby, które otwarły shorty lub założyły się, że spadnie Bitcoin lub po prostu sprzedały swojego Bitcoina, będą teraz mocno żałować ze względu na to, że cena będzie szła do góry i ona nie będzie zawracała, bo sprzedawcy się skończyli i teraz jest coraz więcej kupujących. Więc taki reset cenowy jest jak najbardziej pozytywny dla osób, które ogarniają temat i wiedzą, jak działa rynek. Więc prawdopodobnie też, jeżeli widzieliście wartości, jakie były kupione w tym rejonie, w tym rejonie dolnych, tym dolnym rejonie tych świeczek, widzicie, drugi raz już takiej akcji nie było. Po prostu cena nie dosięgła tutaj, od razu została wykupiona. Więc prawdopodobnie zobaczymy za parę dni, za parę tygodni lub gdzieś, gdzie będzie to dogodna sytuacja dla danej firmy lub osoby, pewnie powie, że kupił bardzo dużo bitcoinów za około miliard dolarów. I kto to był tak naprawdę, lub co to za firma była, nie wiemy, pewnie się nie dowiemy na razie, ale już wiecie, o co chodzi. Dlatego taki news prawdopodobnie też podniesie mocno cenę, okaże się, że okej, to był dobry, to Bitcoin to jest dobra inwestycja, skoro oni kupili tyle, to my też musimy. Czy to będzie MicroStrategy, czy to będzie Amazon, czy to będzie Apple, czy to będzie Microsoft, nie wiadomo, co to będzie. Wiemy tylko tyle, że zakupów było naprawdę dużo. Ja się załapałem osobiście, wam powiem, za 5440 i czekałem na kolejne zjazdy cenowe, ale to już było na tym drugim dołku tutaj. I miałem nadzieję, że zjedziemy niżej, ustawiłem sobie alarm, ale jak widzicie, już się przeliczyłem. No chyba że jeszcze zjedziemy, no to wtedy zobaczymy. Więc tyle, jeżeli chodzi o o moją jakby to powiedzieć, może nie analizę, ale jakby spojrzenie na ten temat tego spadku. Chciałbym tylko jeszcze pokazać właśnie, że mieliśmy idealne odbicie od, może nie idealne, ale prawie mieliśmy dobre odbicie od 61% od tego ruchu wielkiego, długiego, więc moglibyśmy powiedzieć, że technicznie mogło to mieć odwzorowanie, czyli neguję to, co powiedziałem wcześniej, ale było bardzo dużo różnicy, około $300, czyli bardzo dużo osób czekało prawdopodobnie w tym rejonie na te zakupy, dlatego warto sobie czasami zobaczyć na większej skali po prostu. Tutaj mamy 28 lutego, więc jak najbardziej półtora miesiąca nawet FIBO może wrócić do swojego progu, także musimy co jakiś czas, najlepiej nawet najlepiej codziennie sobie oglądać, jakie mamy możliwości, w którą stronę cena może się udać i tak dalej, i tak dalej. Więc ja oczywiście aktualizuję Was w miarę codziennie, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina, więc nie będę Wam mówił teraz, jakie będą kolejne progi w górę, kiedy mamy jakieś ATH i tak dalej, bo to się nie stanie z dnia na dzień, to będzie trwało prawdopodobnie do końca kwietnia ten ruch w górę i na pewno będzie troszeczkę zawiły i będą na pewno straszaki. Tak jak było tutaj na przykład, dla przykładu, tutaj mieliśmy takie mocniejsze zjazdy, ale one były bardzo spokojne i w końcu ATH wyskoczyło bardzo szybko. Więc coś takiego bym chciał zobaczyć osobiście, ale oczywiście wiecie, to tak też nie działa, że ja coś chcę i tak będzie. Co do pytań z Discorda, zastanawialiście się, że zjazd z tego kanału FIBA, który zaznaczyłem, jest dramatyczny ze względu na to, że z tej linii, która tutaj była, niestety wybiliśmy się bardzo mocno w dół i wygląda to tragicznie, ale spokojnie, to nie zawsze tak działa, dlatego dodajemy do tego kanału FIB negatywne FIBy, czyli wchodzimy sobie w ustawienia i wpisujemy sobie te wartości na minusie i dzięki temu widzimy mniej więcej, co tu się wydarzyło. Jak widzicie, ten kanał jest nieruszony, ja go nie ruszyłem ani troszeczkę, tylko dodałem te minusowe wartości i cena niestety, ale postanowiła sobie mocno zjechać i to nie była, to nie był ruch techniczny, tylko to był ruch paniczny, bym powiedział. I zjechaliśmy prosto do FIBA minus 1,382. Bardzo rzadkie FIBO, które mogłoby po prostu się zaznaczyć, ale to jest też niekoniecznie, to jest po prostu przypadek, że się tu się zatrzymało prawdopodobnie. No i cena odbiła się od jednego FIBA, później spadła do kolejnego i do kolejnego i tak, i tak dalej, i tak dalej, więc jak najbardziej te progi dalej gdzieś tam są, jeżeli ktoś lubi FIBO.
Także ja już się obkupiłem, mam jeszcze oczywiście dwa alerty, czyli też chciałbym kupić troszeczkę po 50 tysięcy, jeżeli będzie taki spadek, i troszeczkę po 48 lub 45. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, bo to by było troszeczkę już poza naszą skalą trendu wzrostowego, no ale czas pokaże. Osobiście myślę, że to jest lokalny dołek, te 20%, więc powinno być raczej ok. Co do BNB, BNB znowu idzie troszeczkę lepiej, bym powiedział. Procentowo oczywiście spadł niżej, ale już bardzo ładnie odbił się od swojego tego, jakby to powiedzieć, globalnego FIBO od 25 marca, gdzie nie mieliśmy żadnego retracementu, tylko cały czas ruch w górę, ruch w górę, ruch w górę. I w końcu było zejście na dół do 50%, jako że BNB raczej odbija się od 50% niż od 61%, to mógłbym powiedzieć, że jak najbardziej to już jest ten retracement zakończony, czyli dalej nie będzie schodził. No chyba że bitcoin pójdzie w dół, no to wtedy BNB też może zejdzie do 61%, do 380 dolarów. Udało mi się kupić po 440 dwie sztuki, także już jestem lekko na plusie. Widzimy, że odbiliśmy się znowu od kolejnego progu 38%. Możliwe, że zejdziemy z powrotem do tego 50, do tych 50, ale nie sądzę ze względu na to, że mam nadzieję, że formuje się tutaj trend wzrostowy na godzinówce i spokojnie będziemy iść teraz już w górę. I tak patrząc na ten jednogodzinowy wykres, od razu mi się nasunęła myśl, że to wygląda troszeczkę jak cykl Bitcoina, gdzie cały czas szliśmy z ceną do góry bez żadnych retracementów i w końcu wytopowaliśmy 640 prawie dolarów i już później mamy zejście w dół i już tak powinno schodzić całkiem do tych 230 dolarów, ale no, mam nadzieję, że tak nie będzie. Poza tym to jest zupełnie niepodobne do BNB, więc wydaje mi się, że normalny retracement, na który czekaliśmy cały czas, więc nic nas jakby tutaj nie rusza tak bardzo. Oczywiście wszystkie inne alty mocno ucierpiały, minus 14%, minus 13%, minus 10%. Wszystko ucierpiało tak naprawdę ze względu na to, że no taki ruch, taka panika na rynku była, że wszystko mocno, mocno spadło i na szczęście ja już nie miałem żadnych altów i ostrzegałem Was właśnie troszeczkę przed tym, że wszystko jest na mega górkach i troszeczkę mnie to przeraża. A Dogecoin jest na plusie od wczoraj. To jest ciekawe, 2,5%. No ale ja osobiście właśnie nie wchodziłem w żadnego coina na tych górkach, bo widziałem, że to już są dla mnie za wysokie, za wysokie, mocne progi. Jedynie Nano też mocno się trzyma u góry, ale nie mam go akurat tutaj. Nano niesamowicie mocno się trzyma. Zobaczymy, do ilu dojdzie. Ja już nie mam Nano, także nie interesuje mnie to za bardzo. Więc tyle w temacie.
Coś jeszcze chciałem powiedzieć? Chyba nie. To chyba wszystko będzie. 28 minutek. Takie zaktualizowanie Was, takie poinformowanie mniej więcej, co się dzieje, co ja o tym myślę. Jeszcze tylko może rzucimy okiem na Cake'a. No Cake też tak dokładnie taki ruch zrobił. Z tym, że wcale się trzyma w swoim kanale FIBO. I Ethereum jeszcze zobaczmy. Ethereum to wygląda zupełnie jak wykres Bitcoina. To jest dopiero zabawne. Dobra, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Miejmy nadzieję, że Bitcoin ciśnie do góry. Życzę Wam udanej niedzieli i do zobaczenia jutro w nowym tygodniu. Będziemy oglądać wykresy, będziemy śledzić newsy, co tam się wydarzy i zobaczymy, kto kupił te miliard, czy tam kilka miliardów bitcoina. I no w sumie to chyba można by było powiedzieć, że te najwięcej było zleceń za 80-200 tysięcy dolarów, a bardzo mało zleceń było za więcej niż pół miliona, więc to jest dosyć ciekawe, bo mówią, że wieloryby się skaszowały, wykaszowały się, może one się wczoraj wykaszowały, 147 milionów, a dzisiaj tylko dołożyli resztę. No zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bardzo ciekawa sytuacja, powiem Wam. Dobra, to wszystko, żegnam się, trzymajcie się, hej.